Zaczynam świecką spowiedź, choć ja nie mam grzechów, ale zacznę od mych wad, przekleństw mojego wieku, żeby w ogóle coś wam dowieść, że jestem dobry pomimo mych wad. I tak żaden nie jest idealny, tak też na cały świat. Spowiedź, mm, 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 spowiedź, mm, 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 spowiedź, mm, mm, spowiedź awanturnika, hej! Mm, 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 mm. Mam takie coś jak egoizm, który się zrodził nie wiem jak. A ja takie mam wrażenie, że w moim życiu dzieje się tak. Równowaga rzeczy złych i dobrych. Filozofia buddyzmu powraca, a dzisiaj znane L G B T cały nasz porządek wywraca. Spowiedź, mm, mm, spowiedź, mm, mm, spowiedź, mm, spowiedź awanturnika, hej! Mm, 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 Jestem bardzo nieśmiały, to moja największa wada. Ona jest nawet większa niż moja największa zwada. Towarzyszy mi ona przez całe życie. Wywarła na mnie wielki wpływ, bo ja przez tą wadę byłem postrzegany jako przegryw. Spowiedź, mm, mm, spowiedź, mm, mm, spowiedź, mm, spowiedź awanturnika, hej. Mm. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Mm, mm.
Mm. Jestem ostatnio bardzo konfliktowy, jakby jakąś wizją opętany. Gdybyście uprawnienia mieli, to byście mnie zakuli w kajdany. Konfliktowość nie polega na wykłócaniu, ale to zbyt wielka otwartość, w wyniku której powstaje kłótnia i tak staje się dobrych intencji zadość. Spowiedź, mm, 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 spowiedź, mm, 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 spowiedź, mm, mm. Spowiedź awanturnika, hej, spowiedź, mm, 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 spowiedź, mm, mm, spowiedź, mm, spowiedź awanturnika, hej, mm.